Akcja, kamera, klaps. Chyba z piąty raz podchodzę do tego, żeby nagrać wstęp do tego odcinka, bo ciągle coś, jakiś za dużo myśli w głowie i wtedy jest taki potok słów z mojej strony, taki nieokrzesany, że jak zaczęłam od jednego wątku, a przeskoczyłam w następny, nie kończąc tamtej myśli, w końcu, no piąty raz zaczynam nagrywać. <laughs> Hejka na moim kanale, witam Was serdecznie. To ja, Katarzyna. Chciałam tak sobie zacząć, że wezmę sobie kamerę w ten piękny wrześniowy poranek, który okazał się wietrzny bardzo od rana. Wyobraźcie sobie, bo ostatnie, można powiedzieć wręcz tygodnie były naprawdę takie ciche i spokojne. A dzisiaj mocno zaczęło wiać. A chciałam mocno pochwalić się efektami naszych prac ogrodowych. No ale w sumie to by był taki falstart, bo tak, zacznę od tego, że w sumie najpierw cofniemy się, bo wczoraj robiliśmy wielkie porządki w ogrodzie. Jesień to dla mnie czas porządków w ogrodzie. Tym razem zaczęłam od forsycji, która przez lata urosła tak, że zasłoniła mi cały widok z okna. Postanowiłam zrobić jej prawdziwe spa, drastyczne cięcie odmładzające. Chciałam wpuścić do ogrodu więcej światła i świeżości. Wiem, że na wiosnę forsycja odwdzięczy się nowymi, młodymi pędami i pięknym, żółtym kwitnieniem. Wszystkie ucięte gałęzie wrzucam do mojego małego, trochę zabawkowego, ale w pełni wystarczającego rębaka.
No, a potem przyszła pora na prawdziwe wyzwanie. Ogromny krzak bzu. Dlaczego mówię, że prawdziwe wyzwanie? Dlatego, że pamiętam, jak dokładnie 5 lat temu pierwszy raz zmagałam się z tymi twardymi gałęziami. Ja nie miałam pojęcia, że gałęzie bzu to takie twarde drewno.
Dzisiaj spróbuję przyciąć bez. Muszę chwilę odpocząć. Jakie to jest męczące. Tu bez jest tak twardy. Jestem w szoku, nie? Aż mi ręka boli.
Dziś czuję, jak bardzo istotne jest dla mnie to, że mam na kogo liczyć i że nie muszę już wykonywać takich prac sama. Ba, ja nawet już nie chcę.
O! I zaraz po robocie łańcuch do ostrzenia, zaraz go zabieram. Po drodze zostawił Bartasa.
Aha.
Bo tak przy ziemi robisz, wiesz?
No, no.
To jest tu pełno piachu.
Zawsze się zahaczy, nie?
Ale jeszcze nie zahaczyłem nic. Ale ten piach jest po prostu w korze.
No i wiem, że czasami życie układa się tak, że jesteśmy sami i niewiele od nas wtedy zależy. Takie etapy po prostu trzeba przyjąć i przejść, a czasami się z nimi pogodzić. Dla mnie takim momentem było to, gdy zostałam tutaj sama. Ostatnio przeczytałam gdzieś tam w internecie, że samotność to cena za to, że było się dla wszystkich prócz samego siebie. No coś w tym jest. Teraz z perspektywy czasu, kiedy oglądam moje stare filmy na kanale, które są przecież trochę takim moim pamiętnikiem, robi mi się żal samej siebie z tamtego okresu. Pamiętam wasze komentarze i wtedy tego tak nie rozumiałam. Czułam się czasami zaatakowana, bo przecież w danym momencie naprawdę niewiele od nas zależy i pomimo chęci i tego, żebyśmy chcieli, to nie można na pstryk ułożyć sobie życia. No tak to już jest. Ale jak to mówią, było, minęło. Na całe szczęście właśnie wtedy tego tak nie postrzegałam. Byłam silna, chciałam i nie poddawałam się, bo co jak co, ale swoje miejsce na ziemi ważna rzecz.
Za nisko. Tu może pójść.
Takie drobnice to ja ucinam.
Dziś z pokorą, zrozumieniem i wdzięcznością przyjmuję każdą pomocną dłoń. Nie unoszę się dumą. Czuję ogromną odpowiedzialność, pokazując Wam moje życie. I wiedząc, że dla wielu z Was jestem inspiracją. Często pytacie mnie, czy Wam też starczy sił, czy też możecie próbować takiego życia. I choćbym nie wiem jak chciała, nie potrafię odpowiedzieć jednoznacznie na tak bardzo ważne pytanie. Ale jedno wiem na pewno, z odpowiednią osobą na pewno jest lepiej.
Boziu Chryste, <laughs> nie macie pojęcia, ile za wami jest jeszcze do zrębkowania. Skoro nie macie pojęcia, to wam pokażę. <laughs> Bo Maciej się wziął i jeszcze uciął trochę akację tą od drogi, żeby też tak nie przeszkadzała. No i jeszcze cała tutaj ta sterta. Ale w sumie jak tak spojrzę, jak niewiele tego jest z tych wszystkich krzaków. Jednak taki zrębaczek, nawet zabawkowy, powiem wam, jest godny polecenia. No i ja wiem, że będziecie się pytać, dlatego wam w sumie tutaj napiszę, jaka to jest firma. Gatec przez C na końcu. To jest jakaś polska firma i on kosztował w sumie 500. Szał, taki budżetowy. Ja zawsze mówię, że nie stać mnie na rzeczy tanie, ale... Sorry, mikrofon. Ale tutaj akurat mogę powiedzieć śmiało, bo to już będzie teraz trzeci sezon, jak go używam. I tyle, co on tutaj tej wierzby, tego wszystkiego przerobił, to naprawdę szok. Co jakiś czas, jak taki świeże się zrębkuje, no to trzeba się schylić i wiadomo, no przypycha się trochę, no bo to jest same liście, o, no to wiadomo, że co jakiś czas trzeba tam jednak, oczywiście jak jest wyłączony, <laughs> a jak jest włączony, to ja tam tak kijkiem od spodu sobie albo go popukam i to wszystko wylatuje. Niemniej myślę, że jak na taki mały ogród tutaj, powiedzmy te 3000 metrów, no, dla niektórych mało, dla niektórych dużo, no to na takie potrzeby jakieś takie porządkowe, wiadomo, że fajnie jest mieć duży zrębak, że to jest zabawka, ja tam wszystko wiem, ale tak czy inaczej uważam, że na takie prace porządkowe, na taki ogród, który tutaj mam, tak sobie pomyślę zawsze o takiej stercie tych wszystkich jakichś rzeczy, które gdzieś się rzucało na jakąś pryzmę i to było wielkie i zanim to opadło, zanim te liście się tam wykruszyły i zanim to się przekompostowało, to po prostu zajmowało to ogrom miejsca i do tego jeszcze bałagan na ogrodzie, a teraz po prostu chwila, moment, no wiadomo, <laughs> na filmie chwila, moment, ale jakieś takie 2 dni i to wszystko tutaj zrębkuję i jest naprawdę porządek i powiem Wam, że ja jestem bardzo zadowolona z tego, to żebyście wiedzieli, bo wiem, że będziecie się pytać, więc myślę, że w trzecim sezonie mogę już coś powiedzieć, bo jak kupiłam, to nie mogłam Wam nic powiedzieć, bo no jaki, czy jest fajny i tak dalej. A co ja mogłam powiedzieć, jak ja dopiero co go kupiłam, dlatego ja tam zakleiłam to nie dlatego, że tam o Jezu, że kogoś nie zareklamuję, bo mi nie zapłacili, tylko chodzi o to, że no ciężko, wiecie, mieć na kanale Jakby coś pokazać i nawet czegoś się nie zaklei i człowiek nie jest wyznacznikiem, że coś jest super, bo ja to mam. Bo ja też oglądam innych, podpatruję coś tam. Ja chyba nawet nie wiem, czy ten, albo podobny, bo chyba Grzesiu z Szumilasu, z tego co kojarzę, to on nie mówił firmy, ale no jakby po wyglądzie sobie zobaczyłam i tak myślałam, że to jest mniej więcej ten sam. I chyba właśnie u Grzesia w Szumilesie widziałam takiego, kupił sobie jakiegoś takiego. No, także ja też zawsze szukam informacji i też sama nie wiem, jak to się sprawdzi. A teraz po trzecim sezonie mogę powiedzieć, że mi się sprawdził. No. <laughs> Zawsze dziwiło mnie, że moi rodzice w swoim ogrodzie ciągle coś zmieniali. Jedno wyrosło, to zaraz trzeba było przyciąć albo przesadzić, albo w ogóle wyciąć. Tworzyli nowe rabaty, nowe nasadzenia, a potem siadali z kawką, patrzyli, mówili: o, teraz jest fajnie, tamto to już było za duże, trzeba było się tego pozbyć, więcej światła na ogrodzie, o, super. A dziś robię dokładnie tak samo. No kurczę, jak tu fajnie, no. Podoba mi się to. Też to jest, w ogrodzie jest to samo, co w domu mam, nie? Poprzestawiam, coś jest nowe i wtedy tak chodzę i no, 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 tak jest zdecydowanie lepiej. Mhm. <laughs> To w ogrodzie jest dokładnie to samo. Nie no, jak tutaj troszeczkę urośnie, no to też będzie spoko, spoksik. No ja muszę zrobić tu porządek.
I choćbym nie wiem jak się broniła, staję się coraz bardziej podobna do moich rodziców. Na szczęście mam na to przymrużenie oka. To dobry wzór, więc czemu nie?
Ja jestem ciekawa, co ona teraz ma w głowie, nie? Bo chyba nie za wiele. <laughs> Nie wierzę! <laughs> Kurde, co teraz?
Ja tu cały czas w robocie mam takie jaja, nie?
Bunkier, tak? Bunkier myślisz, że ci tutaj wykopaliśmy? Tu będziesz miała schron? Trochę za mały, wiesz? Za malutki trochę. <laughs> Kurde, nie no.
Dom wariatów, nie?
Nagrywa się? Jo, nagrywa się. No teraz słońce oczywiście wyszło i wyglądam jak dziwak w tej czapce, ale od rana jest tak zimno, tak wieje, jest tak zimno, że normalnie stwierdziłam, że sezon na czapki uważam pomału za otwarty. No, ale nie o tym, bo chciałam przyjść i pogadać, że w ogóle ten tydzień był taki dosyć intensywny. Dużo się działo, ale w sumie miało być o kominach, ale nie będzie o kominach, ponieważ Łukasz przyjechał z całym sprzętem, wyobraźcie sobie, i zaczęliśmy tam szukać tych kanałów i się okazało, że tam w kuchni jakby, tam gdzie są te kanały, miały schodzić do wyczystki, one skręcały wszystkie w ten sposób.
Więc chyba wpierdzielimy się, to będę musiał sobie przepchać kiedyś.
Co, trójka?
Wpierdzielimy się w trójkę.
Też tak do końca nie jest ok, bo ona tutaj z kolei skręca. Zobacz. On tu po prostu skręca ten przewód. To automatycznie ten przewód też skręca tam.
Aha, dobra, ten w tą.
Czyli wszystkie skręcają?
No.
A po jakiego gwinta?
To wygląda.
Na to pytanie nikt nigdy nie potrafił odpowiedzieć.
Dobre pytanie. Może ktoś zna na to odpowiedź.
Odpowiadajcie w komentarzach.
Może dzięki tobie, Kasia, się dowiemy.
No dobra, tu są jakieś rośliny, więc był ptak. Co tam, szefowa? Chcesz wiedzieć, co się dzieje?
Tutaj też jest takie prawdopodobieństwo, że jak on idzie, jak on się zwęża tutaj, to głowica będzie mi się opierała o cztery ścianki.
Tak. Tak.
A jak on się rozszerza, to mi głowica ucieknie.
To już o 3.
Dlatego nie wiem, czy niedobrze by było, żebyś tutaj sobie rozkuł, bo tutaj to ten skos, on idzie mniej więcej dotąd gdzieś.
Tak.
Tak, żeby rozkuć i żeby tutaj przemurować na równo w miarę, nie?
Rozumiem.
Żeby tu go podkuć z tej strony,
A z tej dokleić.
a z tej dokleić. No i no trzeba było, no to są kominy,
No to nic.
No, tak.
to są chałupy remontowane, nie? To niespodzianek to tu będzie jeszcze, podejrzewam, <laughs> masa.
No. Tak. No. Ja się ciągle łudzę, że to już ostatnie. <laughs> Tymczasem idziemy do multiważniaka, multismerfa. <laughs> Tym razem smerf, kominiarz.
Nie, to jest smerf żywioł.
<laughs> Aha. No i...
Niewiele mniejsze zniszczenia jak po jakimś tornadzie, ale
No słuchaj, pokrótce powiedz, co tu dzisiaj się wydarzyło.
nie idzie pokrótce. Wkładamy wkłady kominowe. A pokrótce to się nie da. Pokrótce to w następnym odcinku.
Przebiliśmy się do piwnicy. Szukamy pionów.
Pokrótce kominy by skręcały.
No, skręcały kominy.
Skręcały, a teraz mamy wszystkie prosto. Nie szło z 5 kominów żadnego dobrać. Bo te są tylko wentylacyjne. Ten z biedy dobraliśmy, ten nie szedł do końca, a ten skręcał. I teraz idzie w dół. Powstało miejsce dzięki temu na rury, które nie mogłem puścić tędy, bo się okazało, że tu jest korytko elektryka. Więc będzie dobrze. Na razie jest rozpierdziel, ale będzie dobrze.
No, dobra, tu będzie lepiej. Tu za ciemno z kolei. <laughs> No i w sumie co, na czym stanęło? No stanęło na tym, że stoimy z robotą. Znaczy stoimy, przesunęło się. W międzyczasie oczywiście no Maciej ma całą masę pracy teraz związane z tym, że tam jest taka dziura i to wszystko musi tam pozalepiać, porobić, powyprowadzać te kanały na prosto, także no ale zrobimy to raz i porządnie. No i jeszcze przy okazji zapadła decyzja, że robimy od razu dwa kominy.
I robimy od razu dwa kominy, bo już tego drugi raz tego bałaganu nie przeżyjemy.
Tak, to był kącik kominiarza. <laughs> No damy radę, no bo no wiadomo, chodzi o finanse, ale bo jeszcze teraz drzwi, czekam na drzwi, przyjeżdżają. <laughs> Wyżej będę pożyczać od rodziców. <laughs> Tata, mama! <laughs> Nie no, żartuję, żebyście sobie nie myśleli. Ale tak, no bo jak nie zrobimy tego teraz, to się zemści w przyszłości. I na pewno tak by było, bo w sumie tak Maciej stwierdził, że mówi, Kasia mówi, na 100% tak będzie, że jak nie podłączymy tego pieca kaflowego, tego zabytkowego, który jest po drugiej stronie ściany, bo ja też bym chciała go uruchomić z czasem. I on też musi mieć podłączenie, on też musi mieć komin. Chociaż gdyby miał być tylko to taki akcent, nie wiem, dla klimatu, żeby sobie napalić w tym starym piecu już bez przestawiania go, bez naprawy jakichkolwiek i tak dalej. Jakimś niewielkim kosztem oczywiście, bo on musi być naprawiony, bo jak widzieliście tam w jednym odcinku, tam u góry te kanały całe są odkryte, więc trzeba całą tą górę naprawić, no wiadomo. Ale no musi mieć komin. Jak tego teraz nie zrobimy, to już jak sobie przypomnimy znowu ten bajzel, który byśmy musieli przejść, no to pewnie by nam się nie chciało i tak ten piec po prostu by tam stał już taki do końca nieuruchomiony. A tego nie chcemy. Chcemy mieć uruchomiony ten piec. No i tym sposobem wyszło na to, że tego 14 października się spotkamy, no i zrobimy oba te piece. Łukaszu, przywitaj się z widzami.
Dzień dobry, witam serdecznie. Właśnie myślałem długo, jak się przywitać z widzami. <laughs> Wymyśliłem sobie, że powiem, witam serdecznie, jestem Łukasz Stałanowski, właściciel firmy kominowy.pl Łukasz Stałanowski. Ale najbardziej lubię, jak mówią do mnie szefie, szefunciu, prezesie, mistrzu. No i jeszcze kilka bym wymyślił.
No mistrz kominiarstwa to samo przez się, nie?
Można tak powiedzieć, można tak powiedzieć. Czasami używam tych zwrotów, jak się stara.
Za rzadko, za rzadko zdecydowanie.
Drzwi będą w następnym odcinku, no bo drzwi to taka fajna sprawa, że nie chciałabym, żeby to była tylko taka wstawka. Tak samo jak zresztą cała praca związana z kominem, no to też będzie osobny odcinek. Tymczasem ja sobie usiadłam, czekam na te drzwi, nie mogę się doczekać, no, jestem tak podekscytowana, zresztą pewnie macie pojęcie. No. Tym optymistycznym akcentem będę kończyć, bo wydaje mi się, że przyjechali i trąbią.
No, chyba tak. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie do końca i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mua.
Dzień dobry wszystkim. Nie wiem, od czego zacząć, bo kącik pszczelarski powoli się kończy, dlatego że jest koniec sezonu, zresztą sami widzicie. Nagrywałem dla Was wyjmowanie lekarstwa, ale pochrzaniłem ze sprzętem i mi się nic nie nagrało. Dzisiaj karmię. Dzisiaj karmię i w kuchni u nas też już troszeczkę przygotowywałem syrop, coś tam z tego nagrywałem, ale ciągle jak to ja czegoś nie miałem. Podpatruję Katarzynę, bo tam szydełkuje. Więc syrop jest przygotowany, z tamtych ujęć nie wiem, co Katarzyna wykorzysta. Ostatnio nagrywałem, jak Teodor ma zapalenie krtani. Dzisiaj byliśmy u weterynarza, dostał 3 zastrzyki. <laughs>
Witaj w moim świecie.
Tak. Tak, Kasia mówi, witaj w moim świecie. Także ustawiam i jeszcze raz nie przedłużając, idę po syrop cukrowy. A w ogóle jak już jesteśmy przy okazji tematu cukru, karmienia pszczelarzy, to dlaczego cukier? To nie jest tak, że ten cukier trafia do miodu. Dlatego, że już się miodu jest 16 września, miodu już się w tej chwili nie bierze, ale jak się cały miód prawie pszczołom zabrało, to trzeba im zrobić zapasy na zimę. I wbrew pozorom ten cukier do zimowania jest lepszy niż miód, bo podobno nie zapycha pszczółkom flaczków. Takie są badania i takie są opinie pszczelarzy. Jeszcze już tacy pszczelarze, pasjonaci to jeszcze dodają wywar z kory, ze szczawiu końskiego i takich innych rzeczy, bo taka mieszanka jest ponoć lepsza niż ich własny produkt. No ale...
Kiedyś pszczoły.
Słucham?
To co robiły kiedyś pszczoły, jak nie było cukru?
Nie zabierało im się wszystkiego. Ale kiedyś to było inaczej. No, teraz są czasy takie, że trzeba wybierać między dobrem a złem. Kiedyś nie było pól obsianych w maju w samym rzepaku i miałeś miód wiosenny, wielokwiatowy, z wszystkiego, co było dookoła. A teraz wiosną co ci przyniosą pszczoły? Smalec rzepakowy. Dopiero potem można nazbierać akacji, lipy, no to chcesz to wziąć, no bo na wiosnę miałeś smalec rzepakowy i tak naprawdę to tą akację i lipę powinieneś im zostawić na zimę, to byś nic w tej symbiozie nie pozyskał. Ja robię to pierwszy raz. Muszę Złapać wprawy. Syrop przyrządzony i w karmnikach, a że nie mam jeszcze odpowiednich tam kast, garów, do tego wszystkiego zawinąłem to po prostu w czysty ręcznik, który z cukru nie będzie problemem wyprać.
My goodness, witam Was. Chyba już w ostatnim kąciku praniowo-pszczelarskim.
I zaczniemy od tego ula. Do tych trzech uli wkładamy karmnik, a tam ma pójść miseczka z cukrem pod powałkę. Więc zaczynamy od tych, żeby to nam nie przeszkadzało, bo tu postawiłem, chciałem pokazać, jak to wygląda.
Ja tymczasem pochwalę się moimi łowami, ale to już widzieliście pewnie w rolce, a jak nie, to Wam pokazuję, bo właśnie wróciłam z miasta i kupiłam piękną sukienkę, taką w groszki, zieloną. Jak ładnie pachnie teraz.
Dobrze, pszczółki są.
Jest jakaś tam firma, Livia Clue. No nie wiem, czy to jest jakaś firmówka, nie znam się na tym aż tak za bardzo, ale znam się na szyciu i na materiałach. I jest bardzo pięknie odszyta, tak bardzo starannie i bardzo fajny materiał jest.
W ogóle jest tak zimno, że ule wyglądają jak wymarłe. Za dużo im tu nie grzebie. Dostały karmnik, tu im folią nie zakryję. No i myślę, że tak to powinno wyglądać. Mają łatwy dostęp. Powinny wyczuć. Sięgam cukru? Nie sięgam. Bo jeszcze mistrz Miyagi mówił, żeby pokropić, ale ja myślę, że wyczują tutaj słodkość, bo całe te karmniki są od nalewania pobrudzone.
Trzeba było na ostatnią chwilę kupić sobie sukienkę, bo jak to mówią, szewc w dziurawych butach chodzi. <laughs> No coś w tym jest. No nie miałam czasu nic sobie uszyć, powiem wam szczerze. Ale też fakt faktem, że jak zobaczyłam tą sukienkę, no wiadomo, coś tam w szafie mam, ale zawsze coś nowego to tak inaczej jakoś.
No i ja teraz jestem ciekawy, czy one przez taką szybę to sobie tutaj wejdą. Patrzcie, ty już przykleiły szybę już. No to będzie... To chyba się nie uda.
I jeszcze kupiłam sobie bardzo fajny wełniany sweter taki. 100% wełna. Irlandia. Uwielbiam lumpeksy. No po prostu kocham lumpeksy.
To jest tak. I słuchajcie, tu żeby one miały dostęp, dobrze, że ja mam drewienka. Zostawię im tutaj drewienko, bo tak to by nie weszły. Tak, myślę, że miejsca na pszczółkę spokojnie jest.
No muszę wam powiedzieć. Nie, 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 nie potrafię takich rzeczy ukrywać. Muszę się rozebrać i wam pokazać, co odiwaniłam. Tu mam taką starą pralkę, ale ona ma normalnie te wszystkie programy w stylu wełna, delikatne pranie i tak dalej. No i pod programem K40 jest takie pranie krótkie na 40 stopni, 30 stopni, a J40 jest na wełnę.
Pszczółki są, coś tam produkują, żyją. Na dnie jest czysto, nie ma martwych. One wiadomo by sobie uprzątnęły, gdyby takowe po leczeniu były, ale obserwuję i przed ulem też nic nie leży, więc raczej jest ok.
No i ja myślałam, że ja włączyłam J40, a ja włączyłam K40 i mi się wełniany sweterek lekko skurczył.
I tu z kolei wstawimy pszczółkom jedzonko tutaj.
No ja wiem, że to nie była droga rzecz, ale tak go tak nawet na mokro teraz go przymierzyłam, bo on był taki długi, długi, bo to jest podwójna XL-ka, czyli taki no bardzo duży, a że ja lubię duże rzeczy, więc on mi pasował, bo on był taki prawie, prawie przed kolano, słuchajcie. No i zrobiła mi się z tego teraz taka kurteczka. <laughs> Ale też fajny, no też fajny, no taki po prostu taki wełniany, może nawet lepiej wam powiem, tak go przymierzyłam tak na mokro. <laughs> Kurde, szkoda gadać, nie? Po prostu szkoda gadać. To już jest ten moment, kiedy ja wiem, że nawet jak idę do prania, to ja muszę założyć okulary.
Tu będziemy karmić z miseczki przez powałkę. Trzeba wrzucić kawałki drewna. Ja wiem, że to można zrobić bardziej profesjonalnie, ale najważniejsze, żeby się pszczoły w tym syropie nie potopiły. Więc myślę, że to tutaj sobie spokojnie dadzą radę.
Nie, spoko, trzeba się cieszyć z tego, co jest. <laughs> Dobrze, że chociaż coś zostało.
No i pamiętajcie, robię to pierwszy raz, nie jest to żaden tutaj kącik pszczelarski specjalistyczny, tylko bardziej poglądowy, żeby każdy sobie zobaczył, z czym to się je, jakie są problemy, jak to tam wychodzi i może ktoś się odważy, bo to w tych profesjonalnych wszystkich materiałach, no to wiadomo, że to wszystko super wygląda, a rzeczywistość jest zupełnie inna. Przeleczone, mamy podkarmione, Zobaczymy, jak to nam się uda.
Ale w ogóle tak śmiesznie, że ta wełna nawet się tak się wstąpiła, ale nie jest sztywna, jest taka, no tak jakby miało tak być.
No i to tyle. Wiem, że tam pewnie bardziej doświadczeni pszczelarze troszeczkę się może ze mnie podśmiewają, ale to jest mój pierwszy sezon, nie jest to jakiś tam kanał specjalistyczny. A drugie, trzeba pamiętać, że każdy kiedyś zaczynał i nie ma co się bać próbować nowych rzeczy. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Z wami się już naprawdę żegnam. Dziękujemy bardzo za oglądanie. <laughs> Za oglądanie do końca i pszczółek, i prania, i wszystkiego niania, niania.
I jeszcze jedno. Jak widzicie, żwirek back. Przyszła zima.
<laughs> I do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie pokażę wam przepiękne drzwi. Mua.